Hold it right there.
Stać.
This is the concierge, sir.
To ja.
I knew it was you.
Wiem.
I could smell you getting off the elevator.
Poczułem twój zapach, kiedy otworzyły się drzwi windy.
You was here last night, too, wasn't
Wczoraj w nocy też się tu było, prawda?
Yes, sir.
Tak, proszę pana.
I was.
you? You was here, and you was smooching with my brother.
Flirtujesz z moim bratem.
I'm, I'm afraid you're mistaken, sir.
Jest pan w błędzie.
Don't give me that. You've been smooching with everybody.
Nie nabierzesz mnie.
Snuffy, Al, Leo, little Mo with the gimpy leg, Cheeks, Boney Bob, Cliff.
Flirtujesz z kim popadnie. Snuffy, Al, Leo, Kulawy Mo, Chicks, Bonnie Bob, Cliff.
No. It's a lie.
To kłamstwo.
I could go on forever, baby.
Mogę wyliczać w nieskończoność.
Terribly sorry, sir, but I'm afraid you're mistaken.
Pan wybaczy, ale to pomyłka.
We are looking for a young man.
Szukamy młodego człowieka.
I believe you.
Ja ci wierzę, ale moja spluwa nie.
But my Tommy gun don't. Get down on your knees and tell me you love me.
Padnij na kolana i powiedz, że mnie kochasz.
On your knees.
Na kolana.
I love you.
Kocham pana.
You gotta do better than that.
Stać cię na coś lepszego.
I love you. Maybe I'm off my hinges, but I believe you.
Może zwariowałem, ale wierzę ci.
That's why I'm gonna let you go.
Pozwolę ci odejść.
I'm gonna give you to the count of three to get your lousy, lying, low-down, four-flushing carcass out my door.
Będę liczył do trzech. Bierz dupę w troki i zjeżdżaj stąd.
One, two,
Jeden, dwa,
three.
trzy.
Merry Christmas, you filthy animal,
Wesołych świąt, sprośna świnio.
and a Happy New Year.
I szczęśliwego nowego roku.
Stay in your rooms!
Nie wychodzić z pokoju. Tutaj grasuje uzbrojony wariat.
Guest with a gun!